W swoim kręgu towarzyskim Penelope i Ronald Green uchodzili za bogatych, a ich majątek, choć nie wielomilionowy, mógł zapewnić im wygodne życie przez wiele lat. Nie tylko tym mogli się pochwalić małżonkowie, którzy przez trzydzieści lat żyli w prawdziwej harmonii. Główną dumą Penelopy i Ronalda byli ich synowie, których wychowania małżonkowie nigdy nie zaniedbywali i poświęcali im bardzo dużo czasu. Austin i Glenn byli wysokimi, przystojnymi mężczyznami, którzy przejęli od swoich rodziców tylko to, co najlepsze. Pozorne zewnętrzne podobieństwo braci nie wpłynęło na ich charakter, który, jak na ironię, okazał się zupełnie inny. Roztropny i dalekowzroczny Glenn starał się więc we wszystkim upodobnić do swoich rodziców, aby w przyszłości odziedziczyć firmę ojca. Austin natomiast, wprost przeciwnie, zawsze miał swój punkt widzenia i był gotów go bronić za wszelką cenę. Właśnie z tego powodu dwa lata wcześniej to Glenn ożenił się z dziewczyną, którą wybrali dla niego rodzice. Tak niezwykłe podejście chłopaka do małżeństwa tłumaczył fakt, że panna młoda dorastała w bardzo zamożnej rodzinie, a małżeństwo z nią mogło wyraźnie wzmocnić pozycję Ronalda Greena w biznesie. Ku rozczarowaniu państwa Green, Austin kategorycznie odmówił zaś pójścia za przykładem swojego starszego brata i postanowił nie odstępować od swoich zasad. Co więcej, pewnego razu oznajmił matce i ojcu, że zamierza poślubić dziewczynę ze zwykłej, raczej biednej rodziny. Dlatego Austin zaprosił rodziców z obu stron na kolację do restauracji, aby ci mogli się zapoznać. To przesada. Na pewno to będą jacyś żebracy albo rolnicy z Ohio. Niemożliwe, że on chce ożenić z taką wieśniaczką, wykrzyknęła Penelope Green, z trudem powstrzymując emocje. Sytuacja wymknęła nam się spod kontroli. Nie spodziewałem się ciosów w plecy od własnego syna. Masz rację, ci biedni ludzie będą tylko myśleć o tym, jak dobrać się do majątku naszej firmy, mruknął pan Green, marszcząc przy tym czoło. Po wymianie znaczących spojrzeń para zdała sobie sprawę, że aby odwołać zbliżający się ślub, muszą wymyślić coś niezwykłego i szokującego. W międzyczasie niczego nie podejrzewający Austin organizował uroczystą kolację, na którą mieli przybyć rodzice obu stron. W tej trudnej sprawie pomogła mu narzeczona Diana, którą poznał na ostatnim roku studiów. Rodzice Diany Watson oczywiście byli rolnikami z Iowa, którzy po zaoszczędzeniu pieniędzy postanowili osiedlić się w mieście swoich marzeń, czyli w Nowym Jorku. Przy tym wszystkim Peter i Miranda Watsonowie wcale nie byli ludźmi niewykształconymi i nie czuli się ograniczeni czy gorsi w kontaktach ze swoim przyszłym zięciem. Dlatego gdy Austin zaprosiła rodziców Diany na obiad do restauracji, od razu się zgodzili. Tylko Penelope i Ronald zastanawiali się, jak pokłócić młodych ludzi, którzy w ich rozumieniu należeli do różnych warstw społecznych, raz na zawsze.
A może będziemy udawać biedaków i przyjdziemy na obiad w jakichś łachmanach? Zobaczą nas i od razu zrozumieją, że na pewno nic na nas nie zarobią, zaproponował Ronald z tajemniczym uśmiechem. Początkowo pomysł małżonka wydawał się Penelope absurdalny i niewarty uwagi. Gdy jednak kobieta wyobraziła sobie oszołomione twarze przyszłej rodziny, nie wahała się ani minuty i pośpieszyła z realizacją swojego planu. W wyznaczonym czasie Peter i Miranda Watson wraz z córką siedzieli już przy restauracyjnym stole i czekali na pojawienie się rodziców Austina. Czas mijał, ale państwa Green wciąż nie było. Co chwilę zerkając na zegarek, chłopak nie mógł znaleźć sobie miejsca ze wstydu, że jego ojciec i matka się spóźniają. W końcu drzwi restauracji otworzyły się i w progu pojawili się Penelope i Ronald Green. Na widok ich ubrań Austin zbladł i poczuł lekkie zawroty głowy. To dlatego, że jego rodzice ubrali się w najstarsze ubrania, jakie tylko zdołali znaleźć w swojej szafie. Pani Green miała na sobie podniszczoną sukienkę, rajstopy z dziurami i stare buty z obcasami wykrzywionymi w różne strony. Jej mąż, zamiast standardowego dla siebie drogiego garnituru, ubrany był w rozciągnięty sweter, znoszone dżinsy i zamszowe mokasyny, które w każdej chwili mogły się rozpaść. Przepraszamy za spóźnienie, synu, długo nie było autobusu i musieliśmy iść pieszo, skarżyła się pani Green, udając, że spuszcza wzrok. Jaki autobus, mamo? Nie mogliście przyjechać samochodem ojca? I w ogóle po co ta cała maskarada? Zapytał półgłosem Austin. Pozostawiając pytanie syna bez odpowiedzi, Penelope Green, kłaniając się dumnie, pośpieszyła powitać Dianę i jej rodziców. Jednocześnie desperacko próbowała przedstawić się jako żona mężczyzny żyjącego na granicy ubóstwa. Przez cały obiad Austin próbował udawać, że nic szczególnego się nie wydarzyło i że wszystko idzie zgodnie z planem. Pomimo wszystkich jego wysiłków, spotkanie odbyło się w atmosferze nerwów i skrajnego stopnia wzajemnego niezrozumienia. Rodzice Diany nie mogli zrozumieć motywów, którymi kierowała się Penelope Green, ubierając się w nędzne ciuchy, a jednocześnie przychodząc na spotkanie z wyśmienitym manicure i torebką za kilkaset dolarów. Oczywiście Peter i Miranda od razu domyślili się, że rodzice Austina w coś grają, ale nie chcąc psuć relacji na tym etapie, zareagowali na zachowanie rodziców Austina ze zrozumieniem i godnym szacunku spokojem. W domu Austin zbierał się do długiej i nieprzyjemnej rozmowy. Posłuchaj mnie, synu, nie rób głupich rzeczy. Jeśli nadal będziesz spotykać się z tą biedaczką, ojciec i ja będziemy zmuszeni oddać firmę twojemu bratu. On nie przegapi tej okazji i zrobi z nią co trzeba, powiedziała Penelope Green tonem nieznoszącym sprzeciwu. To, co syn jej odpowiedział, pogrążyło kobietę w wielkim szoku.
Nie potrzebuję firmy, nie za taką cenę. Kocham Dianę i nie zamieniłbym jej na żadne bogactwa, wrzeszczał Austin, w którego duszy gotowała się złość i uraza. Chłopak spakował swoje rzeczy do torby i głośno trzaskając drzwiami na pożegnanie, udał się do narzeczonej, która wynajmowała mały domek na obrzeżach miasta. W tym momencie Penelope Green po raz pierwszy pożałowała wszystkiego, co zrobiła, ale nie mogła już niczego zmienić. Pomimo tego, że ojciec przekazał zarządzanie firmą Glenowi, ślub Austina i Diany i tak się odbył. Oczywiście nie wyróżniał się on przesadnym przepychem i rozmachem. Przyjęcie zorganizowano w małej restauracji na rogu Park Avenue. Wśród gości obecnych na uroczystości nie było tylko rodziców Austina. Ignorując pisemne zaproszenie, po prostu nie przyszli na ślub syna, co po raz kolejny uraziło jego dumę. Niepostrzeżenie minęły trzy lata, podczas których Diana i Austin zaciągnęli kredyt hipoteczny na zakup niewielkiego domu w jednej z najbardziej malowniczych części miasta. W tym samym czasie młodzi małżonkowie praktycznie nie kontaktowali się z rodzicami Austina, woląc spędzać weekendy odwiedzając państwa Watson. Peter i Miranda zawsze miło witali swojego zięcia, mimo że nie miał on żadnego dostępu do majątku własnych rodziców. Austin pracował jako starszy menedżer w renomowanej firmie i zapewniając swojej rodzinie wszystko, czego potrzebowała, przywykł do polegania wyłącznie na sobie. W tym samym czasie wcale nie żywił już urazy do swoich rodziców, którzy przez własną dumę pozostawili syna bez spadku. Radykalna zmiana relacji między obiema rodzinami nastąpiła, gdy Diana poinformowała męża, że spodziewają się dziecka. To właśnie wtedy szczęśliwy Austin zadzwonił do swojego ojca, aby podzielić się z nim dobrą nowiną. Jednak, jak się okazało, Ronald Green zareagował na słowa syna dość powściągliwie. Tato, coś się stało? Zapytał ostrożnie Austin. Stało się, synu. Mama trafiła do szpitala na zawał serca. Na szczęście wszystko się udało, ale teraz czeka ją długa rehabilitacja, odpowiedział Ronald Green głosem drżącym ze zmęczenia i niepokoju. Zdając sobie sprawę, że w tej chwili po prostu musi być blisko matki, Austin pospieszył do szpitala. Jak się później okazało, zawał serca Penelope Green sprowokowała wiadomość, że po serii nieudanych transakcji ich starszy syn Glenn zrujnował dobrze prosperującą niegdyś firmę. To oznaczało tylko jedno. Państwo Green stali się biedakami w najprawdziwszym tego słowa znaczeniu. Jednocześnie partnerzy biznesowi natychmiast odwrócili się od Ronalda Greena, choć jeszcze kilka lat temu spotkanie z nim stanowiło dla nich nobilitację. Dopiero w tej sytuacji zrujnowani rodzice Austina zdali sobie sprawę z prawdziwej ceny przyjaźni i wzajemnej pomocy.
W tym momencie to nie kto inny, a rodzice Diany przybyli z pomocą państwu Green. Peter i Miranda nie zadawali kłopotliwych pytań, ale po prostu otoczyli ich troską i wsparciem. Jednocześnie czynili to zupełnie bezinteresownie, kierując się zwykłą ludzką życzliwością. Około miesiąca później Penelope Green mogła opuścić mury szpitala, do których przez całe leczenie poczuła ogromną niechęć. Po utracie całego majątku rodzice Austina po raz pierwszy od wielu lat poczuli się naprawdę wolnymi. Ronald i Penelope, nie obawiając się potępienia ze strony elity społecznej, mogli żyć wreszcie tak, jak tylko chcieli. A gdy Diana urodziła piękne dziecko, między rodzinami Green i Watson nawiązały się najcieplejsze i najszczersze relacje. Na przemian odwiedzając świeżo upieczonych rodziców, odpoczywały ich dusze i serca, ciesząc się towarzystwem maleńkiego Josha. W takich chwilach szczęśliwym dziadkom wszystko, co się działo, wydawało się bajką i cofało ich do czasów, kiedy sami byli młodymi rodzicami.